Szokujące doniesienia o bracie Marcina F. i jego patohodowli. Przez przeprowadzone śledztwo przez Klepsydrę dowiedzieliśmy się o jego nielegalnym biznesie, w którym koty są nienormalnie trzymane, a następnie sprzedawane za dużo mniejszą cenę.
Ale te biedne koty, które były w tej pseudohodowli, nie zdecydowały, gdzie będą.
Aby sprawa nie trafiła na policję, każda osoba, która może donieść, była zastraszana. A także w tym filmie trailer GTA 6, który odbił się dużym echem i pobił rekord. Mortalcio nagrał piosenkę i dowiedzieliśmy się, że jest razem z Kingą. A przez to nagrali film, gdzie się razem tłumaczyli. Liza, która na konferencji Fame powiedziała za dużo.
Nie bałam się na nami, a ciebie biała bać się też nie będę.
A na nią spadła duża krytyka, a także wiele więcej oglądajcie do końca. Jak co tydzień bardzo dużo się dzieje, a ja was przez to przeprowadzę. Cześć, ja jestem Remcioszek i na samym wstępie pamiętajcie, by zostawić łapeczkę w górę, bardzo mi to pomoże w rozwoju kanału, a także suba z dzwoneczkiem i wbijcie na mojego Instagrama Remcioszek, jak i na mojego Discorda. Link macie w opisie. Także jeżeli wszystko wiecie, no to zaczynamy! Jeżeli ktoś żyje pod kamieniem, to ostatnio Wersow obcięła włosy. I jak można było się spodziewać, pojawiło się bardzo dużo memów, jak i komentarzy stwierdzające różne opinie na temat obcięcia włosów. Że jej nowe włosy pasują, są ładne, a także takich, które mówią, że lepiej było jej w długich włosach, bądź takie, które nie dowierzają, że mogła się serio obciąć i jest to prank. Ogólnie to śmieszne, bo ludzi strasznie boli dupa, a to tylko dlatego, że Wersow obcięła włosy. Jednak najwięcej pojawia się komentarzy typu Friz płakał jak zobaczył, a także tym podobnych. A to tylko dlatego, że Friz miał małą wpadkę na wywiadzie z Wersow.
No, powiem tak, te krótkie włosy są na pewno, na pewno oryginalne. No, mogę <laughs> to powiedzieć z czystym sumieniem. Tu nie chodzi czasami, wiesz, o wygląd, tylko o po prostu to jest część naszej pracy, wizerunek, więc ja troszkę inaczej to traktuję, dlatego bardzo mi się podoba, bo to jest po prostu coś oryginalnego, tak jak powiedziałem, i to myślę, że jest ważniejsze od samego aspektu wizualnego.
Czy małą, no to zależy od perspektywy. I od razu pojawiło się dużo komentarzy, które krytykują Friza za krytykowanie swojej partnerki i w grzeczny sposób wymijanie odpowiedzi, by nie stwierdzić, że Wersow w tych włosach wygląda źle. Cała wpadka Friza poszła wielkim wiralem, chociażby przez nagranie filmu przez Konopskiego czy Gimpera, bo wszędzie ostatnio można było zobaczyć negatywne komentarze w jego stronę, a ludzie nie są zadowoleni z takich wypowiedzi. Jednak odbiło się to takim wiralem, że Wersow mimo wszystko bardziej wypromowała swój nowy album niż przez samą zmianę fryzury specjalnie do swojego nowego albumu. A w filmie Wersow okazało się, że zmiana fryzury to był po prostu prank.
Stwierdziłam, że wkręcę i Karola, i Jayziaków, ekipę, że ścięłam włosy. I wkręcę ich, że ścięłam włosy, słuchajcie, na takie krótkie, ponieważ te włosy naprawdę wyglądają mega legitnie. I powiem, że to jest teraz mój nowy look. Wydaję swoją płytę i stwierdziłam, że sobie zetnę włosy. Najbardziej jestem ciekawa reakcji Karola, bo Karol ogólnie powiedział, że on sobie nie wyobraża mnie w krótkich włosach.
Tylko po to, by wypromować swój nowy album, a także wkręcić cały internet. Mały prank ze zmianą fryzury, a ludzie naprawdę szaleją.
A jeżeli chodzi o zmianę, to Sławomir Mentzen wypowiedział się o swoim majątku. Posiada on 702 tysiące złotych, 33 bitcoiny o wartości prawie 5 milionów złotych, a także mniejsze sumy w innych walutach. Dlaczego o tym mówię? Jeżeli nie wiecie, to każdy poseł biorący czynny udział w Sejmie musi pokazać swój majątek, by każdy miał do niego wgląd. A pokazanie majątku Sławomira Mentzena odbiło się wielkim echem w internecie. A ludzie tu miło komentują. Co ciekawe, jest bardzo mało zmieszanych, a także złych głosów w tej tematyce. Bardzo ciekawe jak na polityka. Wiadomo, że ludzie nie lubią, jak ktoś głośno mówi o swoim dorobku. I ile kto ma w portfelu. Ja przy sobie niestety w tej chwili nic nie mam, bo nawet nie mam portfela. Co ciekawe, Morawiecki posiada 4,5 miliona złotych i to w samych obligacjach. Przynajmniej oni pokazali swój majątek, a nie jak inni politycy, którzy z roku na rok mają zerowy przychód. Ciekawe rzeczy dzieją się w polityce, no naprawdę. A jeżeli chodzi o zerowy przychód, to takiego nie znajdziecie na nowym trailerze GTA 6. We wtorek przed godziną pierwszą wyszedł trailer do GTA 6, czyli do najbardziej hypowanej i wyczekiwanej produkcji od lat, a ludzie oszaleli. Rockstar zapowiedziało premierę trailera 5 grudnia o godzinie 15 czasu polskiego. Jednak przez wycieki została ona wypuszczona dużo wcześniej. Przez co nowy trailer pojawił się przed pierwszą w nocy 5 grudnia, czyli we wtorek. A sam trailer do GTA 6 pobił w dobę rekord wyświetleń, który był ostatnio ustanowiony przez MrBeasta i 24 godziny wbił on 90 milionów wyświetleń. Jest to mega grube, tak grube liczby, 24 godziny, no naprawdę, sam bym chciał tyle. Na trailer od premiery GTA 5 trzeba było czekać aż 10 lat, a ludzie od ponad roku doszukiwali się nowych informacji, kiedy nowe GTA wyjdzie. Sam trailer przedstawia piękną grafikę w GTA 6, a także dwie główne nowe postacie, czyli mężczyznę, którego imienia nie znamy, a także kobietę o imieniu Lucia. Większość osób, które ten trailer udostępniają, ma milionowe wyświetlenia. Ale błagam widzowie, nie udostępniajcie, bo Rockstar lubi dawać strajki za udostępnianie ich trailerów bądź filmów. A w samym trailerze mamy dużo nawiązań do realnych sytuacji, które naprawdę miały miejsce. Tutaj macie na przykład przykłady. Jedynie szkoda, że na premierę trzeba czekać do 2025. Niestety wśród newsów pojawiła się smutna informacja, a dokładnie o śmierci Łukasza Demona w wieku zaledwie 42 lat. Dnia 5 grudnia dowiedzieliśmy się o śmierci Łukasza Demona od Marcina Malczyńskiego. Łukasz Demon nie żyje. Niestety, osoba z bliskiego otoczenia potwierdziła informację. Dostałem też kilka informacji o tym, że to atak serca, czy jakaś dziwna reakcja na challenge, ale żadna z nich nie potwierdzona. Wielka szkoda, bo bardzo pozytywny i pomocny człowiek. Jeżeli ktoś go nie znał, to Łukasz posiada TikToka, który ma 358 tysięcy obserwacji, a także udziela się na innych social mediach, typu YouTube czy Instagram. A jego content opierał się o jedzeniu najostrzejszych rzeczy na świecie. Nawet na TikToku dostał przydomek Giga Chada z powodu braku reakcji na dziwne, ekstremalne challenge, które nagrywał. Jednak informacji, dlaczego zmarł, nie ma, przynajmniej na ten moment, kiedy to nagrywam, a dużo ludzi od razu patrzy na zbyt duże spożywanie kapsaicyny. Jak ktoś nie wie, kapsaicyna odpowiada za ostrość w twoim jedzeniu. A co ciekawe, zbyt duże jej spożywanie może doprowadzić do naprawdę poważnego zatrucia. Także w dużej ilości jest bardzo niebezpieczna. Ja ze swojej strony składam kondolencje do rodziny pana Łukasza, a także wirtualny znicz. Trudno się opowiada o tak smutnych newsach. Ostatnio Lexy wypuściła nową piosenkę I jak można było się spodziewać, znów zrobiła upadek wizerunkowy. I to pod koniec tego roku. Już myślałem, że grudzień w jej wykonaniu będzie naprawdę spokojny. A parę dni temu pojawiła się jej nowa piosenka o tytule Poczekam. Ludzie uważają, że jej piosenka nie jest wybitna, ale najwięcej komentarzy pojawiło się w stronę jej teledysku, który jest zrobiony prawie identycznie jak jeden z teledysków Doja Cat. I nic by się nie stało, gdyby to była tylko lekka inspiracja, a ona skopiowała niektóre sceny praktycznie jeden w jeden. Jedynie różnią się tym, że wydarzenia Lexy dzieją się w starożytnym Egipcie, gdzie Doja Cat w starożytnej Grecji. A pod piosenką Lexy można znaleźć multum nazwisk, które razem z nią tą piosenkę tworzyli. I tak naprawdę z taką ekipą można by było stworzyć coś zupełnie nowego. Ale jak widać, Lexy nie miała totalnie pomysłu, co może stworzyć. Więc kopiowała praktycznie jeden jeden teledysk od Doja Cat. Szkoda, bo po takiej ekipie można było się spodziewać czegoś zupełnie nowego. Jednak ludzie nie spodziewali się występu Krzysztofa Ibisza w SBM Starter. Ostatnio SBM Mafia wypuścił nową akcję o nazwie SBM Starter, o której dałem wam znać w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, polecam obejrzeć. I w związku z tą akcją, pomimo bardzo dużej ilości gwiazd, wziął w niej udział Krzysztof Ibisz,
Z każdym rokiem młodszy, chyba musisz mi to przyznać. SB Mafia w szoku, że jestem młodszy od Nypla.
który zaprezentował się naprawdę świetnie. I ostatnio dowiedzieliśmy się o tym od Yahoo Produkcja, że był to prank i takiego pranka nikt się nie spodziewał. Dosłownie każdy myślał, że serio zwrotkę nawinął Krzysztof Ibisz. Ja chciałbym to zobaczyć, wy na pewno też. Za stworzenie tego pranka odpowiada Mati Nie Żyje, a także Yahoo Produkcja. A do stworzenia została użyta sztuczna inteligencja. O całym zdarzeniu można było się dowiedzieć z filmu Yahoo Produkcja o nazwie Wkręciliśmy pół internetu z Krzysztofem Ibiszem. Na filmie można zauważyć cały proces tworzenia tej piosenki, a także cały plan, jak do tego doszło. Mati całą piosenkę zarapował, a sztuczna inteligencja podmieniła jego głos na głos Krzysztofa Ibisza.
Latam jak po kanałach w TV, nikt nie myślał, że tak umiem. Daj mi miesiąc, a będę miał featuring z Walczukiem.
Latam jak po kanałach w TV, nikt nie myślał, że tak umiem. Daj mi miesiąc, a będę miał featuring z Walczukiem.
Pod filmem Krzysztofa Ibisza można znaleźć bardzo dużo przemiłych komentarzy i nikt się nie spodziewał, że Krzysztof Ibisz tego nie nagrał, a jedynie w czym brał udział, to w nagrywaniu TikToka. Niestety nie nagrywał wokalu. Teraz serio trzeba się obawiać sztucznej inteligencji. Podczas ostatniej konferencji FameMma Liza dopuściła się do rasistowskiego powiedzenia w stronę Nawci, a cały internet zapłonął.
Nie balam się na nami, a ciebie, biała bać się też nie będę.
Liza na konferencji powiedziała bardzo rasistowskie słowa, a na nią wylała się bardzo duża krytyka. I nie byłoby to tak mocne, gdyby Liza na jednej z poprzednich konferencji nie wyciągnęła karty czarnoskórej osoby
Franek był osobą, która mnie właśnie wyciągnęła z tego stanu i ja...
Teraz mogę ci przerwać na sekundę, żebyś się trochę pooddychała i żebyś powiedziała za chwilę spokojnie to, co ty chcesz powiedzieć, okej?
Możemy chusteczkę prosić? Jak?
Nie, wszystko jest okej, ja po prostu jestem emocjonalną osobą i ten...
Ja to rozumiem.
i się rozpłakała. I przez całe życie musiała się mierzyć z rasistowskimi komentarzami w jej stronę. Jednak te zdanie, które było skierowane w stronę Nawci, było bardzo dużą i grubą przesadą.
Będziesz płakać, będziesz błagać, żebyś ja cię nie biła.
Nie obchodzi. Będę płakać. Dobrze.
Dobrze. Staniesz takiego kopa na łeb.
Dobrze. To może teraz spróbujesz, co?
Tak.
Ja ciebie się nie boję. Nie bałam się Dominiki, nie bałam się Nanami, a ciebie, biała bać się też nie będę.
Po tym całym zdarzeniu ludzie bardzo zaczęli wyzywać Lizę, twierdzić, że rasizm działa dwie strony i to w sumie prawda. Nie no, naprawdę, ja się muszę napić. A między tymi wulgarnymi komentarzami można było zobaczyć zapytania w stronę federacji, czy z tego powodu w stronę Lizy będą wyciągnięte konsekwencje. Podczas tej konferencji Sylwester Wardęga pytał Gole, czy Liza zrobiła źle, a także samą Lizę, czy uważa, że jej słowa były za mocne i nie powinny mieć miejsca.
Wojtku, czy mogę ci zadać pytanie, bo słuchasz wszystkiego tutaj, więc chciałbym poznać twoje zdanie jako włodarza. Czy to, co powiedziała Liza w stronę Nawci, było według ciebie rasistowskie i federacja wyciągnie jakieś konsekwencje?
Uważam, że zarówno w tę stronę, jak i w tę stronę jest to rasistowskie i nie powinno to w ogóle tutaj się pojawić.
Jednak w tym kierunku nie widać żadnej refleksji. Nawet na wywiadach po konferencji Liza uważała, żeby to powtórzyła.
Ale czy ja żaluję, że tak ją nazwałam? Nie.
Sytuacja doszła do tego stopnia, że Liza musiała wydać oświadczenie. Czy dodała to z powodu, że zrozumiała błąd?
Nie wiem, choć się domyślam.
I czego można było się spodziewać po takiej sytuacji, gdzie Liza na poprzednich konferencjach wybuchła płaczem i mówiła, jak to źle w życiu nie miała, a nagle zmieniła narrację. I sama zaczęła używać tego typu rasistowskiej broni w stronę Nawci. Generalnie ja uważam, że Liza po całej akcji będzie zbierać bardzo duże i srogie baty. I to nie tylko z powodu, że dużo stron napisało na jej temat, ale także z powodu jej nastawienia. Mam jedynie nadzieję, że Liza po czasie zrozumie swój błąd i odniesie się do tego jak najszybciej tylko potrafi. A przede wszystkim przeprosi Nawcię. Ale to tylko czas pokaże. Ostatnio Mortalcio wypuścił nową piosenkę o nazwie Kłamstwa i z tej piosenki wyszło, że Mortalcio jest razem z Kingą. W tej piosence w skrócie Mortalcio opowiada o ukrywaniu związku przed ludźmi, a także obawą, jak ludzie na to zareagują.
To mój ostatni statement, nie było uczuć do maja. Olewam to, co gadają, to, co ja mówię, to prawda. Zabolało mnie jak nigdy. Nie chcę naszą relacją wyrządzać ci krzywdy. Minęło pierwsze pół roku, dziś sobie sram na mój PR. Po prostu chcemy mieć spokój, a nie się dłużej ukrywać.
I od razu w internecie na nową parę, no w sumie nie nową, bo podobno są razem od pół roku, wylał się spory hejt. Dlaczego? W styczniu tego roku Mortalcio zerwał ze swoją dziewczyną, czyli Wiktorią Kartoni Bochnat, a ludzie ich zerwaniem obarczali Kingę. Mówili, że to Kinga zniszczyła im związek i wszystko na nią zrzucali. Mimo tłumaczeń nowej pary, że są razem od pół roku, a wcześniej po zerwaniu Mortalcia z Kartoni pomiędzy nimi nic nie było, ludzie próbują dementować ich słowa. A wcześniejsze tłumaczenia Mortalcia, tak jak i jego TikToki, po czasie źle się zestarzały. Po tym, jak dowiedzieliśmy się, że Mortalcio i Kinga są razem, można zauważyć bardzo dużo negatywnych komentarzy w ich stronę. Nowa para odniosła się do całego hejtu w ich stronę w nowym filmie i ich tłumaczenia nie zostały totalnie przyjęte. Poza tym faktem, że film trwa ponad godzinę, jest naprawdę nudny, można zauważyć momenty nieudanego tłumaczenia, dlaczego są razem. Tego, że ukrywali to przez pół roku, a także pokazanie reakcji na nową piosenkę, jak i teledysk, Gen Z czy innym ekipowiczom, czy nawet reakcje rodziców. W całym filmie jest multum tłumaczenia, że pomiędzy zerwaniem z kartoni a byciem razem z Kingą przez prawie pół roku nic nie było. Z mojej perspektywy bardzo przykro patrzy się na całą sytuację, a także wrzucanie prywatnych wiadomości tylko po to, by się wytłumaczyć widzom. No według mnie tak naprawdę nie musieli. No bo tak naprawdę co było pomiędzy nimi, to jest ich sprawą, a nie ludzi w internecie. Na ten moment przynajmniej na kiedy nagrywam film ma 1,5 miliona wyświetleń i to zaledwie 3 dni. I materiał został dobrze przyjęty. Jednak z pary szybko nie zejdzie hejt, z uwagi na to, że Kinga była obarczana zerwaniem Mortalcia z kartoni. Ostatnio od Klepsydry w osobnym śledztwie na temat brata Marcina F. dowiedzieliśmy się o przekrętach, do których się dopuścił sam jego brat, czyli Bartosz F.
Ty mówisz o tej hodowli kotów i o gazowaniu, bo gdzie to tak teraz to usłyszałeś, czy kiedy? Przecież on ma hodowlę kotów zarejestrowaną normalnie na siebie.
Między innymi stał, jak i sterował Marcinem F., prowadził nielegalną hodowlę kotów. W ostatnim odcinku informowałem was o całej sytuacji Marcina F., o tym, do czego się dopuścił podczas ostatniego live'a, a także o zatrzymaniu patostreamera. Jednak nikt się nie spodziewał, co wyjdzie parę dni później. Z filmu, który przygotował Klepsydra o nazwie Najbardziej patologiczne rodzeństwo w polskim internecie, dowiadujemy się o tym, skąd były brane środki na życie Marcina F., a także jego brata Bartosza F. Rodzeństwo prowadziło nielegalną hodowlę kotów brytyjskich krótkowłosych i to w niesterylnych, niebezpiecznych, jak i niemoralnych warunkach. Rasa kotów brytyjskich jest rasą, za którą trzeba naprawdę zapłacić sporą gotówkę, a rodzeństwo sprzedawało niezadbane koty dużo taniej niż możemy znaleźć ich cenę na popularnych platformach do sprzedaży. Zgodnie z artykułem trzeba zaznaczyć, że prowadzenie patohodowli jest niezgodne z prawem i grożą za nie poważne konsekwencje, typu do 3 lat pozbawienia wolności, czy potężna grzywna, która kończy się na 100 tysiącach złotych. Rodzeństwo, by się zabezpieczyć przed zgłoszeniem całej sprawy, grozili osobom, które mogły to zgłosić, by nie zostać złapani, czy doprowadzeni do odpowiedzialności karnej. Patrząc na całą sprawę, przykro mi się robi. Ja jako miłośnik zwierząt bardzo o nie dbam i staram się, by mój kot miał naprawdę bardzo dobre warunki. A niestety z ostatnich sytuacji w moim życiu mogę powiedzieć o tym, jak bardzo dbam o mojego pieska, który musiał mieć operację, a ja za wszelką cenę starałem się doprowadzić do tego, by wyzdrowiał. Mam nadzieję, że film Klepsydry, jak i rozgłośnienie przez Gimpera czy innych youtuberów przyniesie skutki i doprowadzi Bartosza F. do odpowiedzialności karnej. Ale to już nie jest zależne od nas i trzeba czekać. Wiadomo, jak polskie sądy działają i czy w ogóle zadziałają. Przynajmniej w tej sytuacji. Jeśli macie jakieś przemyślenia co do newsów, piszcie je w komentarzach. Zostawcie subika z dzwonem, a także łapeczkę w górę, by film się lepiej promował. Bardzo mi to pomoże rozwijaniu tego kanału. A także napiszcie komentarz, co można zmienić w tej serii. Dzięki za oglądanie. Cześć!